Siemaneczko, siemaneczko! Z tej strony Shadboy. I w dzisiejszym odcinku będziemy grali w jakiś tykon budowania domu. Nagrałem już film, ale jak się okazało, ten film miał jakieś prawa autorskie przez muzykę, która była oznaczona jako No Copyright Music. No, to są jakieś chyba jaja YouTube. Naprawdę, ja nagrałem film dla widzów, a on, kurczę, miał jakieś prawa autorskie, które tam nie istniały, no. Niestety film nie trafił do was, zanim został opublikowany. Więc my nagrywamy inny odcinek, w którym nie ma żadnej muzyki. I tutaj na pewno będzie bezpiecznie już. Więc możemy sobie zacząć grać, no ale no widzowie, no trochę smutno mi się zaczęło. A no właśnie, tutaj chodzi w tej grze, musimy zbudować własny dom. <coughs> Oj, przepraszam widzowie. No i rozpoczniemy serię, w której szukamy prawie idealnej gry, bo nie ma idealnych gier. Prawie idealnej gry szukamy. I czy to będzie prawie idealną grą? No nie, nawet jak będzie, no to i tak będziemy kontynuować tą serię. Chyba, co nie? Oczywiście mój pan montażysta to ja sam. I możemy zaczynać. Dobra, jakieś pieniądze tu mi przyrastają. W każdym razie mamy taki dom. I my nie będziemy całego tykona budować. Ale dobra, to my tutaj możemy zacząć budować to już. A mamy tu jakąś podłogę i ta gra jest naprawdę realistyczna. Jak teraz sobie tak patrzę, to naprawdę to dobrze wygląda ta gra. Takie jak faktyczna budowa to jest, co nie widzowie? Chyba sobie stawiamy w ogóle, ile ma pieniędzy, to jest pokazane, ile ma pieniędzy. No w ogóle to się niczym nie obawiam. Patrzcie, ten dom już od razu wygląda profesjonalniej. Montaż. Wnętrze. Dobrze. No montaż u mnie to jest jakaś tragedia, widzowie. Ogranicza się to się ogranicza do cięć i do miniaturek tworzonych w Paincie. Ale dobra. Dobra, chyba jest git. Ja sobie może stanę tutaj. Dlaczego sobie tutaj chcę stanąć? Bo chcę sobie zrobić miniaturkę. Dobra, czekajcie widzowie. Dobra, widzowie, to się źle skończyło, poza mapę wypadłem. Ale dobra. Mamy przynajmniej pieniądze zebrane już. I to już jest całe ukończone, no czy to na jest pasek? Niemożliwe, żeby też było wszystko. A tu już nic więcej nie widzę, tak szczerze.
Mamy tu jakąś... Czekajcie. O, nie można dotrzeć do przycisku. No, coś... Nie można dotrzeć do przycisku. Kaktus. Nie wiem, o co chodzi. Niemożliwe, że już cały zrobiłem. No nie zrobiłem całego. Ale patrzcie, tutaj mi się odblokował drugi dom. Drugi dom mi się odblokował. Patrzcie, jak to kupuję. Wow. No na początku wcześniej sobie trochę tą grę pograłem. Ją przetestować, dlatego tam nie było fundamentów tego zrobionego. Bo trochę to surrealistyczne jest. Farming? Farming. Farming to przeczytałem, kurwa. No trochę nierealistyczne, że tak to tak się trzymało na jakiejś jednej ścianie. Ale teraz sytuacja się zmieniona. Teraz to jakoś jeszcze ma sens, że tak to stoi w ogóle. No tutaj mamy jakiś ten... Część budynku. Dobra. No spokojnie, budujemy sobie, widzowie. Dobra. Jej, jak szybko to leci, naprawdę. Są tanie te rzeczy, no to dlatego. O, faza 1 ukończona. Faza 2 ukończona. O, zbieramy sobie pieniądze, okno, doorway. Jeszcze z pieniądze. Bo, panie. Bo musimy iść. A nie, stać mi jeszcze na to. Okno full. O, panie, jaki domek. Jakie domczysko. No bo to ma ten sam dom, tylko że ukończony. Jak się skacze, to się szybko chodzi. Ej, no chyba jak się skacze, to się szybciej chodzi, widzowie. Co jest? Czekajcie, skaczę. Czekajcie. Ty, no chyba to faktycznie działa. Bo tu mamy garaż. A tu mamy okna. Teraz z tyłu. O, mamy tutaj tarasik. Tarasik. Wręczę ci tarasik. Za przekroczenie prędkości. Możesz go opłacić w kompletnej jasności. No to akurat światło nawet mam tutaj, więc w kompletnej jasności. Dobra.
Pieniądze są zbierane. No większość tych gier jest nudnych, jak się tak na... Co to jest? Na rozszerzenie piwnicy. Tam jakaś piwnica gamera nawet może być. Dobra, jest git chyba. Kolejne oświetlenie, oświetlenie. Schody na strych? Ej, tu nad strych będzie. Dobra, możemy sobie zebrać pieniądze i to jedyne co możemy. Wait a minute, widzowie. Dobra, wracam, widzowie, po małej przerwie. I możemy sobie dalej kupywać te jakieś rzeczy. To jest ten w cudzysłowie drywal, bo tak wcale to się nie nazywa. To jest oszustwo jakieś jawne. Próbują nas, widzowie, oszukać, to się tak nazywa. Ale to wcale tak się nie nazywa, nie ufajcie temu. To się nie nazywa drywal, tylko gips. Chyba gips. Chyba że to wcale nie jest żaden gips. I ja tutaj też was oszukuję. No ale to raczej nie jest gips, to nie to profesjonaliści w komentarzach będą mi to zarzucać, że to nie jest żaden gips. Ale ja się na tym nie znam, okej? Chyba kupujemy te drywale gówniane. Gówniane dlatego, bo tak to się wcale nie nazywa. Czekajcie. Sprawdźcie sobie w internecie. Uwaga, sprawdźmy sobie w internecie. Ja pierdzielę! Nagrywam! Idź! Idź! Nagrywam, idź! Sorry. Sorry, nagrywam, idź. Pa. Pa. A to przez cały czas się nagrywało? Jeziu, zawał dosłownie. Dosłownie zawału dostałem. Ja myślałem, że zatrzymałem nagrywanie, a to się dalej nagrywało. Macie co oglądać, widzowie. No ale przynajmniej sobie poszła. Że poszła na potrzeby odcinka. No Jezus, ja myślałem, że to się nie nagrywa. Myślałem, że cięcie że się zrobiło, a tu nie było żadnego cięcia. No podłoga kuchni. Dobrze, że nie cisnąłem po niej. Bo musiał cały film ugrywać. Od nowa, czy ogrywać, nagrywać znaczy, no. Mamy drzwi garażowe. Ale drzwi, ale drzwi.
A, tutaj mamy do piwnicy. Czekajcie, możemy tak tylko zamknąć to? Ja myślałam, że nas tam weźmie do piwnicy, że oszukamy trochę tą grę. No, będziemy mogli sobie ją oszukać, widzowie. Ale widzowie, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to piszcie w komentarzach. Dobra. Podłoga z płytek. Pertik. Farba sufit... Nie. Dobra. Pieniądze. Dobra, mamy farbę sufitową, można sobie kupić. O, ładnie to wygląda. Farba Foyer. Paint. No, no. W sumie w Painta będziemy sobie tutaj grali. Dobra. Kolejny Paint. Paint. Dobra, tam sobie Painta już nie walniemy. Ale dobra, możemy sobie... No nie, przestańcie, gro. Możemy sobie wziąć pieniądze, bo możemy sobie podwyżkę wziąć. Bo jestem bezrobotny. Nie mam pieniędzy, widzowie, jestem biedny, jestem bezrobotny. Nie mam pracy. Szukam pracy, widzowie. Akurat przyjąłem jakąś pracę z najniższą krajową, że buduję domy. To jest najniższa krajowa. Jeżeli macie w okolicy jakąś firmę zarąbistą, gdzie można budować domy, bo jak widzicie, jestem mega dobry w tym budowaniu domy, no mów to piszcie, widzowie. Chętnie przygarnę taką pracę. Dlatego możemy sobie tutaj dalej paintować te ściany. Akcentować ściany. Nie no, jeszcze kolejna osoba dołączyła, no. Widzowie, nie dołączajcie do mnie, jak ja nagrywam filmy. Tym razem będę musiał zrobić faktyczne cięcie, widzowie. Bo to było... No nie, no tu idzie, no tu idzie! Dobra, to się nagrywa, widzowie. Ona popłakana sobie poszła. No, w zasadzie tam stoi, w zasadzie tam dalej stoi. A ona tutaj jest, dalej. Chciała ze mną nagrywać. Widzowie, nie dołączajcie do mnie, jak nagrywam. I nie mówcie, że chcecie ze mną nagrywać, no. Widzowie, no nie bądźcie tacy, no. Dobra. A drzwi, drzwi. Door, door, door. Nie stać mnie na kolejny door. No, wyszła z gry. Wyszła z gry. Popłakała się. Biedna.
O, dobra, no. Czy mi jest szkoda? Tak. Dlaczego ja z nią nie nagrałem? Sami wiecie, widzowie. Nie chcę też, żeby się jej zrobiło smutno. Ale dobra. Mamy drzwi. Sufit mamy. Czekaj. Dobra, wznawiamy sobie dalej film. I nie wiem, czy nagrywać dalej, bo mi się zaczyna trochę ta gra nudzić. Tak jak większość tykonów po jakimś czasie. Tak jest. Niestety. No mamy tutaj to. Mamy to. Tam to nic nie mamy. To możemy jedynie co sobie to kupić chyba. Miejsce parkingowe. Ona znowu dołączyła, widzowie. Tak. Elza dołączyła ponownie. Dobra, mamy to kupione. Kominek. Kominek sobie. Nazbieramy sobie na ten kominek. Dobra, mam nadzieję, że to się nie nagrało. Bo raz jak się nagrało, to sobie się skwasiłem, że to nagrywało się ta konserwacja z nią. Gdzieś tam z głupiego nie mówiłem, bo zapomniałem. W sumie drama będzie na YouTubie. <laughs> Będzie drama na YouTubie, że jakaś osoba zaczęła gnębić jakieś dzieci. <laughs> Dobra. Tutaj mamy prysznic. Mamy prysznic. Myślałem, że to jest prysznic, to to. Takiego duże, to jest taki mały prysznic w środku. Dobra, zasuwane drzwi. Takie jak można spotkać w wielu polskich domach. Około 14 minut nagrywania już jest. Możemy sobie dobić jakichś 19, tak 20. Bo moje filmy po 20 minut trwają mniej więcej. I film może się pojawić z opóźnieniem. Choć nie wiem, czy się pojawi z opóźnieniem. On może się pojawić z opóźnieniem. Nie wiem, bo ja się nie wyrobiłem, bo niestety tamten film jakby miał jakieś prawa autorskie, które powstały z niczego. Dokładnie. Możemy sobie górne szafki dać. Gabinety dyrektorów tego budynku, czyli mnie. Mam pieniądze kolejne. No kolejne. Nie, to nie są gabinety. Coś innego było. Źle przeczytałem. Źle przeczytałem, to nie były gabinety. Dobra.
Może to były, ta znowu jakieś głupstwa gadam. Dobra, nieważne. Widzowie, dosłownie teraz wam pokażę typowy film youtubera. Czekajcie, sobie zamknijmy to. Typowy film youtubera. Siema ludzie! Z YouTube'a! W swoim domu zbudowałem secret room! Patrzcie, jaki secret room! Więc dosłownie tak wyglądają filmy youtuberów. I moje tak wcale nie będą wyglądały. O nie, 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 to ona, to ona, to ona, uciekam, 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 widzowie. Bo to są mnie żenada level 1. Dla widzowie. On sobie tutaj chodzi po moim domu. Najwyraźniej moja fanka jakaś, psychofanka. To wcale nie jest, to w ogóle nie jest dobry content dla ludzi, z takich ludzi typu wy. Takie, że na przykład, nie wiem, że psychofanka mnie śledzi. To jest film Żenada Top 1, widzowie. Takich rzeczy to nie wiem, kto ogląda. No chyba, że wy oglądacie, no to widzowie, wy to macie Sigmiary, poczekajcie. Widzowie, to jest jakaś psychofanka dosłownie. Ona jest psychofanka, widzowie, tego nikt się nie spodziewał, że to będzie odcinek z psychofanką jakąś. Już śmiałem się z tego kontentu, ale teraz faktycznie, kurde, jakaś dosłownie jakaś stypa tutaj się dzieje na moim kanale, widzowie. Jakaś stypa dosłownie. Dobra, mam nadzieję, że nam... Ja pierdziu! Widzowie, po prostu trzymajcie mnie, no. To jest prawdziwa psychofanka. Ja tu sobie buduję dom, a ona mi tutaj pisze jakieś ten. Ona pisze, że jesteśmy jakieś 2 lata ze sobą. Od kiedy jak ją na pierwszy raz na oczy widzę, no. Widzowie, takiego kontentu jeszcze chyba nigdy wam nie dostarczyłam. I ja sam nie dowierzam, się przed chwilą to śmiałam z tego kontentu. On mi się właśnie wydarzył. Tylko że nie ustawiony. Co mnie stypa to jest. Co za stypa! Absolutely cinema, widzowie. Macie tutaj dosłownie kino na ekranach. Jeju Maria! Widzowie, no to są jakieś robuxy ode mnie chce! Nie no, widzowie. Możecie sobie myśleć, co chcesz. Może dla was być nawet ustawione to. Ale dla mnie to jest szok po prostu, no. To jest po prostu szok.
To jest po prostu szok. Ja pierdziu, nie uciekamy. Bo zaraz jakąś demonetyzację dostanę. Za w cudzysłowie znęcanie się nad dziećmi. Co w ogóle jest kompletną nieprawdą. To jest po prostu jakiś żart, co tu się dzieje, widzowie. Co tu się dzieje, no? Moderacja YouTube'a, proszę. <laughs> Pomóżcie mi. Co tu się dzieje? To jest... Ja pierdziu, <laughs> ja nie mogę! <laughs> Widzowie! Ja nie mogę! Po prostu O ja! O ja, widzowie, jak co za stypa, co za stypa! O, nieźle, nieźle, widzowie, nieźle, widzowie. Tamta przynajmniej, tamta moja bo dobra, tamta to nie jest psychofanka. Tamta to może być jakaś po prostu fanka, która jest mądra. To ona, okej, posłuchała się, po prostu odeszła i robi tam swoje, jak widać. Ale ona to po prostu jakiś... To jest po prostu jakiś level 1000. Widzowie, to jest jakiś level 1000. To same ochrzan od ich rodziców dosłownie. No widzowie, to jest tu szafa. Gdzie jest szafa? Myślałem, że mogę przez ścianę kupić, bo mi się pokazało tak przez chwilę, jakbym mógł przez ścianę sobie kupić to. <laughs> Możemy usiąść na kiblu. A też możemy sobie wejść tutaj do tego. Możemy nawet się wykąpać. No, ciekawe, możemy umyć ręce. Możemy sobie biegnąć i myć ręce przy okazji. Co nie można myć ręce i jeszcze tego ćwiczyć. No a tu znowu przyjechało, widzowie, to musi mnie zmusić chyba do zakończenia odcinka. Bo ona tutaj nam tutaj nie pozwoli cokolwiek robić, co nie? Mamy tutaj jakiś parasol postawiony jest. Patrzcie, ona nasłała na mnie tą Lenę. Ona nasłała na mnie tą Lenę, widzowie. I ona jeszcze mnie goni w dodatku. Zaraz skończę odcinek przez to. Bo jestem, widzowie, po prostu jestem poszukiwany przez nich. Chyba tu się muszę ukryć, ukrywam się tutaj. Nie możemy znaleźć, widzowie, jestem w ukryciu. Jestem w ukryciu, dobra widzowie, kończymy ten odcinek, to tyle na dzisiaj, pa pa.